Takie tempo, proszę Państwa, mam nadzieję, że zostanie do końca naszego spotkania. Jeszcze 15 osób ma tą szansę. Mało czasu. Dobry wieczór, halo.
Dobry wieczór.
Imię i w czym mogę pomóc?
Moje imię Dorota, 66 lat. Prosiłabym o uzdrowienie rodziny.
Pani Dorotko, jest Pani już przygotowana? Pomyślałaś o tych, których kochasz?
Tak, tak.
Wzorowo. Połóż lewą dłoń na serduszko, wypowiedz imię waszego anioła rodzinnego. Hahasiach.
Hahasjasz?
Perfekcyjnie ci powiem, naprawdę. I Azaliach.
Azaliach.
Głowa, podczepienie masz pod głowę jak byk. Wzywam armię anielską do waszego życia, wypalam świętą pochodnią ognia sprawiedliwości, chorobę, zwątpienie i smutek, Archaniele Michale, przybądź do życia tej wspaniałej rodziny. Przybądź. Odcinam miecze sprawiedliwości, przekleństwa, złorzeczenia, klątwę czwartego pokolenia, naród męski. Odcinam działanie magii, odcinam przekleństwo współczesne na pieniądze, odcinam ten ciężki los od was, odcinam podczepienia, blokady w dobrym zdrowiu, finansach, odcinam podczepienie pod głowę, pod nogi. Odprowadzam, zamykam portal i tą potężną siłą Hahas, Jaha i Azaliacha uwalniam was ze wszystkich negatywnych energii hamujących was do szczęścia i napełniam wieczną miłością, dobrym zdrowiem, fortuną w życiu na mocy. I zamykam aurę. Miała pani, proszę puścić tą dłoń serduszka. Miała pani jakieś odczucia teraz, myśli lub...
No, takie zdenerwowanie.
No, ale to często bywa, jak jest coś złego, negatywnego, jakieś działanie magii, to odczuwacie zdenerwowanie, zaraz to przejdzie, tutaj się nie martw. 17 listopada tego roku uzdrowienie anielskie dla waszej rodziny. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. O, super, no muszę was pochwalić. Krystyni, dzwońcie już teraz, to dostajecie się jako kolejna osoba. Dobry wieczór, halo.